Fani Gwiezdnych Wojen mieli w ten weekend w Galerii Victoria szansę spotkać swoich ulubionych bohaterów czy obejrzeć modele statków z tej słynnej serii filmów. Pierwsza trylogia Gwiezdnych Wojen powstała na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Później seria ta została odświeżona w latach dziewięćdziesiątych, wzbogacona o nowe efekty specjalne, a przede wszystkim miała zapowiedzieć powstanie nowej trylogii w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące pięć. Na bazie tych sześciu filmów powstało wiele książek, komiksów, filmów animowanych, a całe uniwersum zyskało licznych fanów na całym świecie. W Galerii Victoria spotkali się członkowie kilku klubów zrzeszających fanów i starali się zarazić swoją pasją Wałbrzyszan.
Zaczęło to się w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Po obejrzeniu Gwiezdnych Wojen wróciliśmy z Elbląga do naszej wsi, trzynaście kilometrów od Elbląga. Idąc z Elbląga do Adamowa na pieszo, bo po seansie już nie było autobusu, to był siedemdziesiąty dziewiąty rok, siódemką, środkiem drogi, jedenastej, po jedenastej godzinie, prawie o pierwszej byliśmy w domu. Ruchu praktycznie zero i gwieździste niebo, wakacje, patrzyliśmy i rozmawialiśmy i hobby Gwiezdnych Wojen zaczęło się już wtedy.
Jestem ogromnym fanem, jeżeli bym nie był fanem, e, nie wiem, czy bym biegał po kilka godzin umalowany z mieczem, świe- ze świecącymi kijkami, jak to niekiedy jestem nazywany. E, zakładam specjalną łysinę z rogami, ponieważ włosy mam zazwyczaj do, do ramion. E, nie, no niestety ta postać wymaga niestety niektórych poświęceń i wyrzeczeń, aczkolwiek jest to postać bardzo efektowna, e, bardzo ją lubię osobiście i, i jest to jedyna postać tak naprawdę w całej sadze filmowej, która miała podwójny miecz świetlny.
Ja czasami mam wrażenie, że zostałem zrodzony do tej roli. Wszyscy mówią mi, że wyglądam jak Luke. Jakby, jakby się ktoś pytał, moja fryzura to nie peruka, tylko prawdziwa. Na początku, szczerze powiedziawszy, chciałem zostać Anakinem, więc zapuściłem fryzurę, ale jak mi się układała, wyszło na to, że będzie to Luke. I w ten sposób jest tak, że zawsze na akcję czy na co dzień mam fryzurę Luke'a.
Najmłodsi uczestnicy zabawy mogli wziąć udział w szkoleniach tak zwanej Akademii Jedi, po których mogli zostać rycerzami Jedi, zupełnie jak główni bohaterowie filmu.
Rycerze Jedi byli strażnikami sprawiedliwości i pokoju w galaktyce od tysięcy pokoleń. Ich zadanie: byli strażnikami pokoju, właściwie nie, nie żołnierzami. Szukali zawsze dobrego wyjścia, nawracając na jasną stronę poprzez dobro. Nigdy nie chcieli się poddawać ciemnej stronie. Bo mówi się, że dobro wygrywa.
Niedawno wśród fanów Gwiezdnych Wojen zawrzało, ponieważ studio filmowe, które dotychczas posiadało prawa autorskie do serii, zostało kupione przez wytwórnię Walta Disneya. Pojawiło się wiele wątpliwości co do przyszłości tego fikcyjnego świata.
Boję się, żeby nie zniszczyli filmowej sagi, na której się wychowałem, którą kocham i, i której jestem ogromnym fanem.
E, Mam jednak nadzieję, że, że aktualna obsada i, i plotki, które krążą aktualnie po sieci, się okażą prawdą i jednak e, będzie to trzymało jednak wysoki dosyć poziom.
I tego się obawiałem, że w roli głównej na przykład zobaczę Miszkę, Myszkę Miki, psa Pluto. Bo nie, nie boję się, żeby Gwiezdne Wojny zostały w ten sposób właśnie zrobione.
Ja powiem tak, jeżeli było małżeństwo i facet rządził, wziął sobie drugą żonę, czy on pozwoli na rządzenie? Lucas dalej ma jakieś tam wpływy i działania. Ja myślę, że nie rozwód był, ale filmy będą dalej.
Fani Gwiezdnych Wojen to nie tylko przebierańcy wcielający się w postaci z filmów, to także modelarze tworzący figury postaci czy modele statków kosmicznych i innych pojazdów charakterystycznych wyłącznie dla serii filmów Star Wars.
To, co za nami z tyłu stoi, to jest model fregaty medycznej. Prawdopodobnie to jest największy statek na świecie. Filmowy model był o, o metr, o metr krótszy, tak, także ten po prostu jest prawie cztery metry zasięgu. Ten model jest największy w swojej skali. Jest zbudowany z części, jest po prostu recykling. Drukarki, ksera, tonery, zabawki, wszystkie rzeczy, które mają ciekawy techniczny kształt i nadają się do tego, żeby wykorzystać to do budowy statku. Statek waży sto dwadzieścia kilogramów, jest zbudowany z około sześćdziesięciu tysięcy części.
Modele wykonane przez braci Kulesza są warte szacunkowo około ćwierć miliona złotych, jednak dla nich stanowią wartość bezcenną. Jeżdżą z nimi po całym świecie, odwiedzają wystawy tematyczne i wzbudzają zachwyt wśród fanów.